Witam w kolejnej krótkiej lekcji z naszej serii odcinków z obsługi Excela i dzisiaj chciałbym poruszyć kwestię przeliczania cen, czyli w sytuacji, w której mamy cenę jakiejś zakupu i chcielibyśmy utworzyć własne cenniki, które są w jakiś bardziej zaawansowany nieco sposób przeliczane, a nie tylko na podstawie jakiegoś prostego narzutu czy marży, ale w tym wypadku zrobimy sobie taki prosty kalkulator, który będzie przeliczał nam ceny w zależności od tego, jaką mają one wartość i wtedy taka cena będzie przeliczana przez odpowiedni narzut, ale też będzie dodawana taka cena stała. Czyli tak jak tutaj mamy w tym pliku, w tej części taką informację o progu, czyli będzie to informacja, że jeżeli cena wynosi do pięćdziesięciu złotych, to mamy zastosować taki narzut plus stałą cenę w takiej wartości. Tutaj jeżeli cena będzie wyższa, ale do stu złotych, no to będzie nieco inny narzut plus też taka stała cena. No i dla kolejnych wariantów, czyli do stu pięćdziesięciu złotych i też jeżeli ponad sto pięćdziesiąt złotych, to mają się takie rzeczy tutaj wyliczyć. I oczywiście może być sytuacja, w której będziemy sobie z czasem chcieli zmienić te wartości i dzięki takiemu przygotowanemu arkuszowi te ceny nam się przeliczą od razu automatycznie. No to zbudujmy sobie taką formułę i w tym celu skorzystam z takiego kreatora funkcji. On nam pozwoli w nieco taki bardziej czytelny sposób przygotować właśnie taką formułę. Więc skorzystamy sobie tutaj z takiej podstawowej funkcji jeżeli. I mam tutaj test logiczny, czyli jeżeli nasza cena będzie mniejsza bądź równa temu, co tutaj mamy w tym progu, to jeżeli jest to prawdą, to przelicz tę cenę razy narzut, który mamy tutaj właśnie zaznaczony, plus dodaj stałą cenę, którą mamy zachowaną w tej komórce. I tworząc taką formułę, musimy pamiętać o tym, że jeżeli będziemy używać automatycznego kopiowania do kolejnych wierszy, to zmieni nam się odniesienie również do danej komórki. Chcemy, aby zawsze funkcja odnosiła się właśnie tutaj do tej F dwa. Jeżeli zrobimy sobie automatyczne przenoszenie, no to może pokażę. W ten sposób automatyczne kopiowanie, to zmieniają nam się zaraz wszystkie inne odwołania. Jak sobie przejdziemy tutaj, no to widzimy, że Excel będzie chciał się z tej części odwoływać. My natomiast chcemy na stałe, aby się właśnie odwoływał tutaj z tych wartości, natomiast tutaj po lewej stronie, aby się odwoływał do cen, bo jak zobaczymy sobie, tutaj z lewej chcemy, aby były kolejne odwołania niżej, natomiast stąd nie chcemy. I aby zaznaczyć coś takiego w Excelu, to musimy użyć znaku dolara, czyli tak z B dwa chcemy, aby szło to w kolejnych następnych wierszach, ale z F dwa już nie chcemy, aby nam się to inkrementowała ta wartość dwóch, tylko chcemy, żeby była zawsze z F dwa. Podobnie tutaj z tej części G dwa i H dwa.
Czyli tym symbolem dolara blokujemy odnoszenie się do tego wiersza drugiego, natomiast aby tutaj ten B dwa się nam dalej inkrementował, to zostawiamy bez tego symbolu dolara. I przetestujemy sobie jeszcze tak szybko tutaj. O, i widzimy, że na przykład dla tej wartości mamy tak, że skopiowała nam się przy automatycznym kopiowaniu wierszy właśnie ta wartość do tej dziesiątej z B dziesięć, natomiast te są stałe i nam się nie zmieniają. Ok, ale chcemy, żeby nasza formuła była właśnie bardziej zaawansowana, czyli wyliczała także te wartości do tych innych progów. Teraz mamy tą część, że jeżeli mamy do kwotę do pięćdziesięciu złotych, no to stosujemy przeliczenie, że z tej ceny razy ten narzut plus ta stała cena. Natomiast jeżeli jest to warunek fałszywy, czyli nie został on spełniony, no to sprawdzamy dalej. W tym celu użyjemy kolejnego jeżeli, czyli jeżeli znowuż ta cena w tej komórce jest mniejsza bądź równa z progu sto, tutaj od razu dorzucę ten symbol dolara, to wtedy wylicz cenę z tej komórki razy narzut, ale już z tej części i dodaj jeszcze też tą stałą cenę tutaj. I też nie zapominajmy o symbolu dolara, aby nam się to zachowało przy kopiowaniu. Ok, więc mamy obsłużenie dla narzutu do stu i teraz może być znowu, że jest to warunek niespełniony, ponieważ mamy więcej niż sto wartość i znowu użyjemy tutaj jeżeli, czyli takie mamy zagnieżdżenie tych jeżeli jest mniejsza bądź równa temu progowi sto pięćdziesiąt i tutaj też symbol dolara, to wtedy jeszcze raz wartość ceny razy narzut, ale już z tej komórki plus dodanie z tej komórki i znowuż symbol dolara. I ostatnie jeżeli, czyli jeżeli dalej mamy, że jest to poniżej progu stu pięćdziesięciu, no to w tym momencie będzie wyliczenie takie. Znowuż z B dwa, ale już narzut z tej komórki plus cena z tej komórki. Ok, więc kopiujemy sobie to do reszty wierszy i możemy zobaczyć efekt. Czyli teraz, jeżeli zmienię tę wartość tutaj, to powinny nam się zmienić ceny od stu pięćdziesięciu w górę. No to zobaczmy, czy zmieniając na przykład narzut na pięć procent, zmieniły nam się tylko te wartości. Możemy też dodać jakiś dodatek, żeby dodało złotówkę. Mamy efekt właśnie w tych poziomach cenowych. Zobaczmy przy stu.
Czyli pomiędzy tymi zmieniła nam się ta wartość, czyli od sześćdziesięciu do stu złotych widzimy efekt. No i też przy progu pięćdziesięciu również możemy zobaczyć, że wartości nam się zmieniają. I oprócz tego możemy też zmienić progi, czyli chcemy, aby było to od na przykład stu osiemdziesięciu złotych. I wtedy nam się zmieni tylko ta część. Te na przykład niech będą na dziesięciu, to widzimy, że spełnia już tylko ta komórka ten, ten warunek, więc jest ona zmieniana. No i dzięki takiemu prostemu kalkulatorowi możemy w taki już nieco bardziej zaawansowany sposób operować tymi cenami w naszym systemie. Jeśli temat się Państwu spodobał, to standardowo zachęcam do polubienia tego filmiku, subskrypcji kanału, aby otrzymać informacje o kolejnych odcinkach z tej serii. A jeśli mają Państwo jakieś pomysły na kolejne zagadnienia, które warto tu omówić, to proszę także o napisanie tego w komentarzu. A ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia.